W towarzystwie profesora Adama Daniela Rotfelda i właśnie siedzącego naprzeciw mnie kolegi Popowskiego. I myślę, że była to bardzo ważna dyskusja. Moim zdaniem temat nie wygasł, wręcz przeciwnie, będzie nadal tematem niesłychanie istotnym i być może dalsza za tydzień nasza rozmowa z profesorem Rotfeldem wypadnie w apogeum kolejnych trudności. W moim odczuciu to, co się dzieje na Ukrainie, to jest jednak rewolucja, a nie instalowana wojna domowa. I to rewolucja w moim odczuciu przeciwko władzy Rosji Putina. Tego się nie mówi, ale moim zdaniem to Putin pacyfikował akurat Ukrainę i Majdan, ponieważ trudno mu znieść tego rodzaju perspektywę, jaką Majdan stwarzał. Jak ty, Sławku, to oceniasz?
Zgodziłbym się z tobą, że jest to rewolucja. Natomiast czy był to tylko i wyłącznie protest przeciwko Putinowi? Tu miałbym poważne wątpliwości. Był to w gruncie rzeczy protest przeciwko całej e, dzisiejszej ukraińskiej elicie władzy. E, jest, jest,
A czy ona jest na pasku Rosji Putina?
Nie, moment, moment. To nie